Też ściszę grę.
No siema.
Siema.
Odcinek Troll 2, nie? O kurde, ale spadł mi od razu klapki do 35.
Był taki film Troll 2.
No.
<laughs> Dobra, trolujemy. Ty zaczynasz, a ja się dołączam.
Siema chłopaki, słuchajcie, mam 1 HP, dajcie medyka! Medyk! Kurde, medyków nie ma, dajcie medyka! Dajcie medyka!
Nosa. Nosa.
Śpiewamy to?
Dobra.
Dobra. O kurde, zginąłem, dobra, zaśpiewamy sobie.
Kurwa, nie mogą.
Nosa, nosa. Śpiewasz, śpiewasz?
I see you, leci Marta.
Nosa, nosa.
Ej, nie mówisz nic.
Nie, kurde, ty już mnie znaczy, że wyciszyli.
Albo cię wyciszyli, albo źle wciskasz. Bo przez chwilę byłeś chyba. Czekaj, powiedz jeszcze raz.
Nosa, nosa.
O, teraz dobrze było.
Achieva metrando osa, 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 <laughs> osa.
<laughs> Czekaj, czekaj. I said you better.
Ej, czekamy na tego jeszcze, nie? To z nim będzie lepsza akcja. Shut the fuck up.
Cię.
Nosa, shiva metro antosa, nasa, nosa. Co? Co powiedział?
<laughs> O, masz archiwa jeszcze.
Dobra, jakby. Ej, to poczekaj, to zaraz wiemy, jak on jeszcze wie, nie?
Dobra, to cięcie.
No cięcie. Co to jest? Kanikoły, adbraniano adasi, a donio donio do, a donio donio do, kanikoły.
Kanikoły.
Adbraniano adasi, a donio donio.
Ej.
No.
Jestem.
Ej, śpiewamy już.
Nie mówisz nic.
Już nie, nie, no kurde, wyciszyli mnie. Dobra, idziemy na inny serwer.
Ciebie kiknęli, Oskar, bo byłeś AFK.
No.
To wbijaj.
Dobra, pauza jest.
Dobra.
Okej, teraz jesteśmy już ze Sneafem. Przywitaj się.
Cześć wszystkim.
Dobra, próbujemy. Ej, co teraz śpiewamy?
Ten, Piraci z Karaibów. Ty zaczynasz, Oskar.
Dobra. Czekajcie, tylko się odrodzę i wylecę z ten, jako Pyro z drapaczką.
Okej.
Dan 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 dan
Daradan, daradan, dan, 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 dan.
dan.
A już nas chyba wyciszyli.
Nie, nie.
Nie, jeszcze nie.
Bo by mi się pokazało.
Dobra.
Okej, to co teraz?
Lol, wziąłem teczkę i uciekam!
Wziął.
Fajna piosenka Piraci z Karaibów.
<laughs> Bardzo fajna, lubię, sobie czasami posłucham.
Ej, nie mówisz nic.
Fajna jest.
Weź przyciskaj dokładnie.
Fajna piosenka! Ej, mówię coś teraz? Mówiłem?
Tak.
Dobrze.
Ej, to teraz kolejne hity zaśpiewamy wam wszystkim.
Okej, to teraz może...
Mięsny jest.
Mięsny jesz. Mięsny jesz, mięsny jesz.
Nie przyciskasz, nie przyciskasz.
Nie mówisz.
Kurde, przyciskam przecież.
Dobra.
Mięsny jesz, mięsny jesz.
Nie słychać cię, wyciszyli cię chyba.
Kurde.
Nie, nie. Dobra, to my z Oskarem śpiewamy.
Jakieś.
No.
Dawaj, Konrad, zaczynasz.
No. Mięsny jesz, mięsny jesz.
Mięsny jesz, ty go zjesz, ty go zjesz.
Ty go zjesz.
Ty go zjesz.
O, teraz mówiłeś.
Mięsny jesz.
Ty go zjesz.
Ty go zjesz. Ty go wpierdolisz.
Moja babcia go robiła, moja mama go robiła i teraz ja go będę robić. A to było złe teraz?
Tego kurwa w dupę.
<laughs>
Odbytnicę się mówi.
Ej, to teraz śpiewamy kanikuły. Jeszcze raz.
<laughs>
Kanikuły, Adriano Andersi. Było mnie słychać? A co myślisz?
Tak.
Tak.
Ad Briano Andersi Kanikoły.
Kanikuły, kanikuły.
Uły.
Yeah, kanikuły, kanikuły.
Nie słychać cię.
No bo za długo.
<laughs> Nie słychać cię.
Kanikuły, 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 kanikuły.
Jeżeli cię nie słyszą.
Kurde. <coughs>
Żyje. Lol. Morda zje.
Ej, chłopaki, słychać mnie?
Nie, wypierdalaj.
Cicho trochę.
No bo boję się, że czasami mnie nie słychać. Szkoda by była.
To taki zjebany kurwa, że kurwa to szkoda człowieku.
Dobra, teraz ten, Justin Bieber.
Ej, chłopaki, słuchajcie.
Ej, chłopak. <laughs> No to ty czy ja?
Ty mów, mów.
Ej, chłopaki, słuchajcie, ja razem z Oshinem i Sakacepem wymyśliliśmy dla was pomysł o nazwie. Zaśpiewamy dla was hity najlepszych gwiazd na świecie. Posłuchajcie pierwszego hitu.
Baby, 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 ah.
Ty zaczynasz. Zaczynasz, Oskar.
Dobra. Baby, baby, baby.
Baby, baby, ah. Baby.
Baby, baby.
Baby, a.
<laughs> Kurde, się leje. Baby, oh, baby.
Ojej.
I chodźcie, coś dajemy jeszcze.
Oni mają z nas taki pole.
<laughs> Że się tak mało odzywają.
Nie, to teraz dajemy Nocza. Nie, nie, Nocza już była.
Nie. <laughs> Zajedź tym tekstem pokój ludziom.
Dobra, to będziemy widzowie tak na filmikach trolujemy.
Ej, robimy teraz żarty. Robimy żarty teraz. Ej, chłopaki, słuchajcie, było mnie słychać?
Tak.
Tak by.
Ej, chłopaki, opowiem wam żart. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz nazywa się Paweł. <laughs>
Nio, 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 nio.
Ej, teraz jakiś inny żart. <laughs> Zastrzeliłem go! Zastrzeliłem kogiel 2! <laughs>
Ej, ten. Jak się nazywa ten, zapytaj, jak się nazywa śrubokręt z tym? Śrubokręt z odkręconą rączką? Twoja stara.
Jak się nazywa śrubokręt z odkręconą rączką? Twoja mama! <laughs>
Popierdol.
Ameryka, co?
Ej, wiecie, ile robi pompek Chuck Norris? Wszystkie! <laughs>
O, ale dobre, dobre. No to podawajcie jakieś triki tutaj. No podawajcie. Ej, mówicie coś?
Ej, chłopaki, słuchajcie, jest taka sytuacja.
A wiecie,
Ktoś opowiada kawał, wszyscy się śmieją.
nie mówisz.
Ej, nie mówisz.
Jak to nie mówię? Jak mi się wyświetla, że mówię.
A, na mnie.
Nie mówisz.
Hej, chłopaki. Słychać?
No.
Tak.
Słuchajcie, jest taka sytuacja.
Nie wypierdalaj, nie pytaj się kurwa do mnie z nim.
Jest taka sytuacja, że ktoś opowiada kawał, a potem opowiada go jeszcze raz i znowu wszyscy się śmieją. Wiecie, jak się nazywa taka sytuacja?
<laughs>
Rebeka! <laughs>
Ale go zastrzeliłem!
O.
Tak by the way, mi idzie najlepiej z was. Skupcie się tak poza tym.
Okej. Co teraz? O, nosa śpiewamy. Kto zaczyna?
Ty zaczynaj.
Ja zawsze zaczynam, teraz wy.
Dobra. Nosza, nosza, ashio, sekuszaka.
Mata, aj,
Ekupiero, ej, ej, sieciupero. No cię.
Ej, nie powiedzieliście nic.
Ej, chłopaki, mówimy coś?
Nie.
Kurde, wyciszyli nas już chyba. Dobra, wchodzimy na inny serwer, zaraz się widzimy, nie? Dobra. Okej, teraz jesteśmy na jakimś angielskim, tak? Angielskim serwerze.
No chyba tak.
What's up, my friends? I don't understand!
We failed.
How is your day today?
What a shame.
How are you today?
Pretty well.
<coughs> I've got big skill in his game. <coughs>
How old are you?
Cause I am 422 plus 1. Lol. <laughs>
Ej, ej, na czacie się nabijają, myślę, że jesteśmy z Irlandii.
Z Azji.
I z
We are from Alaska.
Israel. What's up, Indian friends?
There's nobody in India talking like that.
In my tribes are two computers. I've got one and second has my friend.
My computer power is from hamster.
<laughs> How you freaking hackers? Jaki koleś napisał? Ej, co teraz?
A to nie do nas.
What a stupid game! I can't kill my friends in his game. Och. Not funny, not funny, not funny.
Ej, śpiewamy?
Mięsny jesz, mięsny jesz.
Honey. Nie, honey, honey, honey. That's be funny.
Why would you fucking shut the fuck up, motherfucker?
Nie, zaśpiewajmy honey, honey, honey.
Honey.
Nie, zaśpiewajmy ten, Justin Bieber, Baby.
Baby, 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 oh.
Oh, baby.
Baby, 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 oh. <laughs> Podmiot. A.
Ej, na czacie ktoś lol, true gay.
Już mnie zmutowali chyba, nie? 2 na 4 jest.
Dwa, nie, na 2 na 4, czyli nie zmutowali.
Ej, nagrywasz?
Lol, niektórzy ludzie nie chcą cię zmutować, bo chyba ich tak rozśmieszasz. Masakra. Lol, czy to żyje? Nie, to nie żyje. Dobra,
Ej, jesteś?
Okej, sorry, sorry, już jestem.
to ja zaśpiewam sam.
Ej, ale...
Dobra, to ja zaśpiewam sam.
Ej, zmutowali mnie?
Ej, zmutowali cię.
Honey, honey.
Kurde. To śpiewaj sam.
O, siema. Dobra.
Znaczy...
Honey, honey, honey.
A ja chciałem jeszcze powiedzieć, że don't mute me.
That's funny. I want rich all day.
A, tam dalej leci jeszcze.
That'd be funny.
Jestem pod wodą.
Very funny. Ha, ha, ha.
I kill someone and I use the ball. I shoot this. What are those things?
<laughs>
These things.
Jeszcze też mutują.
Why you wanna mute me? I don't do anything wrong. Are you mad to me?
Jakie są sapy po angielsku?
Ha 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 ha, you are a lame.
<laughs>
Nie ma takiego słowa.
Jezus! <laughs> Jakiś Polak.
Solid Snake też miał nick lol. Ej, gdzie jesteś?
Wyciszono ciebie. Ej, to wychodzimy i wchodzimy na inny jakiś angielski, czy tam coś takiego, nie?
Musimy już kończyć też, nie?
No albo skończymy odcinek.
No dobra. To kończymy, nie? To dzięki za oglądanie.
Oh, it's so quiet in here.
Cześć.
Cześć.
Cześć.